Jak aparaty słuchowe pomagają w leczeniu niedosłuchu? Witam na kanale Nastaw Uszy. Dzisiaj opowiem Wam, jak aparaty słuchowe faktycznie pomagają w leczeniu niedosłuchu. Aparaty słuchowe są dla większości niedosłuchów najskuteczniejszą opcją leczenia. Niezależnie od tego, czy Twój niedosłuch jest związany z wiekiem, czynnikami genetycznymi, czy narażeniem na hałas, zwykle są najlepszym i często jedynym skutecznym sposobem leczenia. Ale co tak naprawdę robią aparaty słuchowe? Wbrew powszechnemu przekonaniu, aparaty słuchowe nie tylko wzmacniają wszystkie dźwięki, są one znacznie bardziej precyzyjne. Mają zdolność wzmacniania określonych częstotliwości, których potrzebujesz, i nie wzmacniania tych, których nie potrzebujesz. Ludzie o normalnym słuchu mogą słyszeć dźwięki od dwudziestu herców, czyli bardzo niskiego dźwięku, aż do dwudziestu tysięcy herców, czyli bardzo wysokiego dźwięku. Można to porównać do klawiatury fortepianu. Wszystkie klawisze po lewej stronie klawiatury mają niski ton, a po prawej stronie klawiatury tony są coraz wyższe. Większość osób z niedosłuchem traci słuch w niektórych z tych zakresów, ale nie we wszystkich. Kiedy leczymy te osoby, musimy upewnić się, że wzmacniamy te obszary, które są potrzebne, a nie wzmacniamy tych, które nie są potrzebne. Aby to zilustrować, spójrzmy na audiogram, który uzyskamy, wykonując badanie słuchu. Ten audiogram pokazuje progi słyszenia w prawym uchu zaznaczone czerwonymi kółkami. Im niżej te kółka znajdują się na wykresie, tym gorszy jest słuch. Podobnie jak w przypadku fortepianu, dźwięki o niskim tonie są po lewej, a ich wysokość rośnie, gdy przesuwamy się w prawo. Jeśli chodzi o stopień niedosłuchu, słuch w prawym uchu tej osoby mieści się w zakresie od normalnego słuchu przy niskich tonach do umiarkowanego niedosłuchu przy wysokich tonach. Nazywamy to niedosłuchem wysokoczęstotliwościowym, ponieważ praktycznie cały niedosłuch ogranicza się do obszaru wysokiej częstotliwości na wykresie. Osoba z tego typu niedosłuchem zazwyczaj słyszy, ale ma trudności ze zrozumieniem mowy. Zrozumienie, dlaczego tak się dzieje, jest pomocne, gdy możemy zobaczyć dźwięki mowy na wykresie. Ilustruje to, gdzie dźwięki mowy znajdują się pod względem częstotliwości i intensywności. Jak widzicie, samogłoski znajdują się po lewej stronie wykresu. Te dźwięki zapewniają głośność mowy. Spółgłoski znajdują się po prawej stronie wykresu. Te dźwięki zapewniają zrozumienie mowy. Można to sobie wyobrazić tak, że samogłoski zapewniają głośność, a spółgłoski zapewniają zrozumienie.
Każdy z tych dźwięków, który znajduje się powyżej czerwonych kółek na tym wykresie, nie może być już słyszany przez osobę podczas normalnej mowy. Zasadniczo nie dociera on nawet do ślimaka, a tym samym do mózgu. Tworzy to sytuację, w której mózg próbuje wypełnić luki w tym, co słyszy. Czasami robi to dobrze, innym razem nie. Jednak istnieją dwa sposoby, aby zrekompensować brakujące dźwięki. Pierwszy – patrzenie na ruchy ust osoby mówiącej. Pozwala to na wychwycenie i zrozumienie mowy z jej warg i lepsze wypełnienie luk. Drugie – używanie aparatów słuchowych do wzmacniania brakujących dźwięków, aby były one zrozumiałe dla Twojego mózgu. W przypadku tego konkretnego niedosłuchu możesz używać aparatów słuchowych do wzmacniania dźwięków wysokiej częstotliwości, ale pozostawienia dźwięków niskiej częstotliwości bez zmian. Dzięki temu dźwięki, które wcześniej były niedostępne dla mózgu, teraz tam docierają. Jeśli zrobisz to z wystarczającą precyzją, usłyszysz brakujące dźwięki bez wpływu na to, które już dobrze słyszysz. Jednak samo wzmocnienie dźwięków i uczynienie ich bardziej słyszalnymi nie oznacza, że Twój mózg będzie je wyraźnie słyszał. Dlatego też wykonujemy badanie rozumienia mowy. Pozwalają one sprawdzić, czy Twoje ucho i mózg są w stanie poprawnie interpretować te wzmocnione dźwięki. Jeśli uzyskasz wysoki procent poprawnie rozpoznanych słów podczas testu słuchu, prawdopodobnie dobrze poradzisz sobie z aparatami słuchowymi. Jeśli uzyskasz niski procent poprawnie rozpoznanych słów, nadal będziesz mieć trudności ze zrozumieniem mowy, nawet przy idealnie zaprogramowanych aparatach słuchowych. Musisz wdrożyć wtedy na przykład trening słuchu albo skorzystać z dodatkowych akcesoriów. Teraz powinieneś lepiej rozumieć, co aparaty słuchowe faktycznie robią, aby pomóc Ci w przypadku niedosłuchu. Są one zaprojektowane tak, aby wzmacniać dźwięki, których potrzebujesz i uczynić je dostępni, dostępnymi dla Twojego mózgu, nie wpływając na dźwięki, które już dobrze słyszysz. Jednak jednym sposobem, aby upewnić się, że Twoje aparaty słuchowe dają Ci odpowiednią ilość wzmocnienia w od- odpowiednich miejscach, jest wykonanie pomiarów ucha rzeczywistego. Jeśli nie wiesz, czym są pomiary ucha rzeczywistego, gorąco polecam obejrzeć moje, mój film, który podlinkuję w opisie. To wszystko na dzisiaj. Jeśli macie jakieś pytania, zostawcie je w sekcji komentarzy poniżej. Jeśli podobał Wam się ten film, proszę o udostępnienie go, a jeśli chcecie zobaczyć inne filmy na ten temat, subskrybujcie mój kanał. Do usłyszenia!